Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku w kampanii Company of Heroes. Kontynuujemy tutaj naszą inwazję na Włochy. Tutaj muszę sobie przypomnieć, co tutaj się działo. Oczywiście tutaj te okolice atakujemy. Artyleria przeciwlotnicza. Ostatnio zaatakowaliśmy tutaj Montele, jednocześnie pomogła nam niemiecka dywizja, o dziwo. Mieliśmy do czynienia z niemiecką obroną, gdzie no, był nosorożec, Brummbär, tak dalej. I z tego co widzę, tutaj musimy zająć się paroma sprawami. Będę musiał koniecznie wycofać ten okręt, on musi mi tutaj przetrwać. Atakujemy dzisiaj Neapol. Musimy dojść do tego Neapolu, a potem pokierujemy się w stronę yy, Potenza. Może w stronę tego lotniska, żeby połączyć siły tutaj z tą jednostką brytyjską, czyli trzeba będzie dostać się do Bari. Trochę tego jeszcze działania tutaj mamy na tym froncie. Te jednostki partyzanckie. Nie jestem pewien, ale tutaj chyba będzie jakaś akcja z obroną tego miejsca, więc podejrzewam jakąś małą misję fabularną. Kolejny samolot zwiadowczy, tym razem na mojego sojusznika. Ciekawi mnie, czy mój sojusznik w ogóle w jakikolwiek sposób zadziała. Przy okazji jeszcze sprawdziłem, jednak ten tryb kampanii nie ma żadnego trybu wspierającego, żadnego koopa.
The Krauts are leaving Calabria.
Szkoda.
We need to seize this opportunity and stop them before they reach the safety of Potenza.
Hmm, Kolabie, Potenza, czyli zaraz, że oni te tereny? Oha, okej, skoro tutaj mają zamiar się wycofać. Ciekawi, gdzie ta Kolabia niby jest, chyba że chodzi po prostu o to. Lizo, Neapol. Za wszelką cenę chcę dostać się do Neapolu, ale najpierw, żebym nie zwalił. Mój okręt tutaj niech się ewakuuje, bo jest już poważnie uszkodzony. Za sto jednostek mogę go naprawić. Mi to pasuje. Samoloty zwiadowcze też za sto jednostek mogę naprawić. I okej. Najbardziej mnie boli to, że mam limit, nie mogę tutaj żadnych jednostek wezwać. Tutaj to i owo mogę poulepszyć, chociaż tutaj haubice, ale mnie to interesuje. Umocnienia polowe. Okej, czyli każde umocnienie zajmuje miejsce, ale sekunda, bo tutaj ta piechota... Skład z zaopatrzeniem, haubica. Okej. Czyli ja to mogę stawiać tak samo jak tutaj bot stawia, czyli to może mi służyć później do obrony. Ciekawe jak to w przyszłości by się tutaj spisywało. Na razie musimy się zastanowić, gdzie tu dalej ruszyć. Ale dobra, ja na razie chcę samolot zwiadowczy. Dokonamy zwiadu w tej okolicy. Obstawiam, że te baterie przeciwlotnicze w ogóle mi nie zagrażają, więc najpierw myślę o zaatakowaniu Neapol. A, bo tutaj są tylko te działa przeciwlotnicze. Dobra, to od razu ruszamy w stronę Neapolu.
O, tutaj jest osiemdziesiątka ósemka. Szlak. Dobra. Marnuję amunicję. Jezu, jak to wygląda, ten Bishop z obracaną wieżą. Ta nadbudówka była nieruchoma, a on tutaj to obraca.
Commander, recent attacks have caused a fire to break out at a nearby supply depot. We should garrison some men there to deal with the blaze.
Okej, czyli muszę uważać, gdzie celuję. Bo to miejsce może zaraz stanąć. No, w płomieniach już stanęło, może po prostu wybuchnąć. Dobra, czyli tamta jednostka na razie się ruszyła. Nie mam na razie na kolejny ostrzał.
Gunners, we've received our orders.
O, tutaj mam partyzantów, materiały wybuchowe. Jednostkę mogę uleczyć, ale to tam na razie mi nie zależy. Mogę wysłać patrol. Dobra, na razie ten oddział dam tutaj.
Soldiers, gunners, let's throw that gear and move out.
Sir, this conflict is beginning to take its inevitable toll on our men. There is a growing desire for some kind of respite.
If you need a hand motivating your men, Clarence, you just let me know.
Ta artyleria, obawiam się, że ta artyleria będzie wspierać tutaj ten atak, bo ta jednostka jest mocno ranna.
Soldiers, command has issued orders.
Jest na trzecim poziomie. Dobra, zobaczymy, jak ta dywizja sobie poradzi tutaj.
Stand by, soldiers. Orders received.
Aha, czyli nie mogę na razie mieć funkcji patrolu, czyli jak mam funkcję patrol, to oznacza, że nie mogę zaatakować.
Look sharp, gunners. We have our orders.
Z jednej strony dobrze, z drugiej strony... Jak to wyłączyć? No na razie nie mogę, jakoś się to później ogarnie. Teraz zajmijmy się tutaj tą stroną, trzeba w tym miejscu pomóc. Myślę, że ten oddział piechoty wyślę w te okolice, więc pozbędę się osiem osiem najpierw.
Let's show these bastards what we can do!
Nie jest do niego wcale tak daleko. I może uda się zaatakować tę jednostkę zmechanizowaną, która ma wsparcie artyleryjskie z tego co widzę. Chociaż na razie nie można tutaj zaatakować. Jest tu jakoś pokazane. Jak była opcja ataku... O, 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 widać. Zaraz. Widać. Wsparcie artylerii, armaty i osiem osiem, ale osiem osiem zostało aktualnie zniszczone. Dobra. Na razie zakończymy turę.
This just in. Norton and Bakram finally agreed on something yesterday. They say the war is futile and everyone should go home. Good job, boys.
Ale próbują tutaj zachęcić moje siły do odwrotu, albo jednocześnie, jakby to powiedzieć, podburzyć morale. O, jest atak. Ale zaraz, bo ja tutaj...
Ile tych dodatków mogę? Kradzioną broń można zebrać z pola bitwy. Dwa ciężarówki medyczne. Bazy wroga docierają na pole bitwy nie w pełni sprawne. Różne punkty zasobowe są ujawnione. Dobra, opcja partyzantów mi się podoba. Dobra, te dwie zdolności mi się podobają. Nie podoba mi się tutaj, że wróg ma artylerię przeciwpancerną. Chyba przeciwpancerna to jest i... Przeciwpancerna? Nie, normalny ostrzał artyleryjski i działa przeciwlotnicze. Mapa już chyba nam znana. Okej.
Krauts got their attack in before our main force could get here.
We got quit whinging. Smoke break's over. Time to go.
We're running dry on reinforcements, so make sure those strong points are defended.
Sappers reporting.
Mam ciężarówki zaopatrzeniowe, mam tu haubicę, mam armatę przeciwpancerną.
Yes, sir. We are ready to carry out our orders.
Jest to dla mnie dziwne. Minimalizuj straty. Ale co tutaj jest?
Present and accounted for, sir.
Co ja tam mam zaatakować? Właśnie słabo, że mam tak mało jednostek do dyspozycji, ale mam saperów, więc w ten sposób mogę tu postawić umocnienia.
Sappers, eager as we'll ever be. Everybody needs cover.
Mam w razie czego artylerię,
Even up.
Bloody officers, time to in.
działo polowe. To miejsce myślę, że je ustawię. Punkt medyczny. Właśnie on... Okej, coś się tutaj zbugowało z grafiką tego pojazdu, a było akurat w międzyczasie parę aktualizacji. Tego nie mogę ruszyć. Aha, czyli ten mi robi tutaj za bazę. W razie czego mogę wezwać sobie strzelców. Dobra, wezwę sobie tych strzelców.
Gurkha rifles have been brought up to the front.
Sir, no rest for the wicked.
Wezmę kolejną amunicję.
Bags are laid, Commander.
Czyli to są umocnienia, które muszę bronić. W takim razie muszę tutaj postawić trochę więcej zaop- tego zaopatrzenia, umocnień.
Move it up. We're heading out.
Wy tutaj dajcie mi karabiny przeciwpancerne.
Let's move the rally.
Pay attention. Come on, ladies, while we're young.
I tutaj się schowają.
We're ready.
Oho, już przyjechali.
Engineers, ready.
A tutaj jeszcze chcę parę rzeczy postawić.
Everybody needs cover.
Walentyna na szczęście się spisuje. Ten oddział tutaj niech stanie. Moją artylerię myślę, że obrócę w tym kierunku.
Prepare for firing position.
Czyli muszę stracić jak najmniej jednostek, a jak najwięcej wróg musi... No, jak najwięcej wróg musi tak naprawdę.
Keep your eyes open!
Ciekawi mnie, czy jak zmienię... Kurczę, bo nie wiem, czy go zmienić ten transporter medyczny.
Sandbags done. Got anything left in for us?
Dobra, zmienię go... Chociaż nie, dobra. Półcale. Teoretycznie mam tu transporter medyczny. Nie będę robił drugiego. Wolę mieć półcalówkę.
Nobody's walking away from that.
Stations, we're heading out. Sappers on site. Double time Commander.
Ci na razie schowają się za czołg. Tutaj zbuduję kolejne worki z piaskiem.
Sandbags are laid, Everybody needs cover. Sappers. Even up.
I tutaj je zbudowali.
Soldiers!
Miotacza ognia to mi się nie podoba.
We will execute them!
Royal Engineers.
Moi tutaj muszą podejść. Moździerz, okej, skoro jest moździerz, to w takim razie ja odpowiadam te...
Awaiting orders.
A, nieważne.
Awaiting instructions. Moving. Hold. Await orders.
Nieważne, wróg sam zaczął atakować.
What'll it be, sir?
Tutaj są ranni, ale nikogo nie stracili.
Getting antsy. Give apparently it's better over there.
Co tutaj muszę zmienić, tak żeby było łatwiej? Po pierwsze zasieki.
Barbed wire.
Postawię w ten sposób zasieki, wrogowie nie będą chowali się tutaj za murkami, nie podejdą mi tu.
There to there.
Będzie
Sappers receiving orders.
spoko, chyba słyszałem je kolejne jednostki pancerne. Dobra, tutaj dokończymy.
Under enemy fire, yeah? Fight as one. Run!
Tak, ta półcalówka spisuje się bardzo dobrze. W zasadzie powinienem bardziej ufortyfikować się za karabinem maszynowym, bo on tutaj nie ma zasięgu.
Sandbag wall done.
Tu jadą czołgi. Tu jadą czołgi. Potrzebuję armatę. To miejsce.
You want us?
Marder. Nie, to wysp! Serio. Tu jest sztuk! O, szlak!
Sappers are ready. Keep your heads down already.
Przydałyby mi się ładunki wybuchowe.
Big bag of bag going out.
Rzućcie, rzućcie, rzućcie. Kurczę, on się wycofuje.
Contact with the enemy. They're in it now.
Ta piechota niech stąd spada.
Sappers, we're moving. No fucking moaning.
Dobra, potrzebuję... Tutaj niech przyjedzie ten... Z, a, sanitariusz.
Don't be fucking daft. Shoot them.
Kuźwa, mogą tędy przechodzić. Dobra, artyleria niech tutaj postrzela. Jak tutaj ci zostaną zlikwidowani, to powinno być łatwiej.
Infantry squad beating about, see?
Dobra, wy się tutaj cofnijcie do sanitariusza. To miejsce muszę załatać. Przy okazji parę rzeczy tutaj sobie jeszcze posprawdzałem, co tak mieliśmy odnośnie poprzedniego starcia w Salerno. To zauważyłem, dlaczego tam boty są takie głupie. Przy okazji ja nie gram na poziomie łatwym, tylko normalnym, a grałem też parę sesji P V E na poziomie trudnym i tam było widać, że ten bot jest trochę wymagający. Mianowicie, dobra, tutaj bitwa zwycięstwo, tak dalej, tu samoloty. Wracając tam, jak ja dopiero miałem drugi budynek i miałem do dyspozycji transportery M trzy, którego właśnie miałem M szesnaście, medyczny czy też M trzy G M C, to bot niemiecki potrafił już wyciągać albo kilka marderów i ciężką piechotę, albo niekiedy wróbla. I dlacz-, i wiem już, dlaczego w Salerno ta bitwa była taka prosta, że po prostu bot tam odwalał. Robił tak beznadziejne starcia, już wiem dlaczego. Bo ja tam nie miałem podstawowo do dyspozycji broni przeciwpancernej, do produkcji, miałem tylko te dwie armaty, kilka bazuk położonych na ziemi, nawet podstawowo gra przewidziała, że mogę nie móc produkować jednostek z bronią przeciwpancerną, dlatego właśnie tam nie było aż tak ciężko, te boty mi po prostu musiały jakoś łatwo zadziałać, czyli obracały się tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie w tych innych starciach. To, to akurat ta bitwa, co teraz była, też była naprawdę ciekawa.
Okej, to... A, to... Kurde, ja tych baterii mam nie niszczyć?
Naples is ours, Commander. I think we've done enough here, Commander. We should keep moving. If you insist, Commander.
Wolę tutaj co sobie zwiększyć kontrolę nad tym regionem. Bo tak od razu ruszać. To nie jest dobry pomysł. Okej, przy okazji mogę nowe jednostki sobie załatwić. Mogę tutaj sobie poulepszać. Mogę mieć pancernik, lotniskowiec, przychody z zasobów, wysunięty sztab. Dobra, zaraz to sobie ogarniemy. I tutaj mogę produkować. Ok, czyli tego jeszcze nie mogę. To muszę zająć Potenzę lub Ortenę. Tylko gdzie jest Potenza bądź Ortena? To jest Potenza. O! No to mam niedaleko. Ale mogę dywizje amerykańskie. Szkoda, że nie jest pokazane, co one oferują, ale ja chcę amerykańską. To sobie zamówię. Nie ma co martwić się o paliwo, więc myślę, że zainwestujemy sobie w kolejną tego typu dywizję. Czyli będziemy mieli w ten sposób dwie. Tu mam chyba zgromadzoną jedną dywizję, bo powinna być do odbioru. Tak. Powinna być do odbioru, tylko nie wiem jeszcze, czy muszę na nią czekać. Zwiększ przychód zasobów ludzkich. Dobra, to na razie sobie w Salerno zwiększymy przychód. przychód. Tutaj zajmę się potem zlikwidowaniem tego. Ten oddział piechoty jak zajmie się tym, to myślę, że czołgi wyślę tutaj po paliwo. Czyli pozostaje mi ta dywizja. Nie wiem, gdzie ten wróg uciekł. Przy okazji za taką słabą bitwę mamy już do dyspozycji parę ulepszeń. Tutaj z tych jednostek. Nie myślę na razie o czołgach, bo nie łatwo jest do nich dojść. Bardziej myślę o tego typu ulepszeniach. Myślę, że zainwestuję sobie w tę Walentynę. Co ona tutaj ma? Doświadczony dowódca zwiększa obszar premii i rozpoczyna na pierwszym poziomie. Zwiększa, a tutaj ta druga opcja. Zwiększa skuteczność pobliskich pojazdów. Obserwator artyleryjski. Na razie mam dwa punkty, więc tego nie będę sobie załatwiał. Ta piechota tutaj może od razu być na drugim poziomie, więc to mi się podoba. Ta dywizja na razie niech pojedzie w tym kierunku,
Focus on the task ahead.
bo ja chciałbym tę Potenzę zaatakować. Trochę do niej mam.
Come on, we're moving out now.
Okej, tutaj mam ten bunkier. Bunkier został zniszczony. Jak ten oddział uda mi się zlikwidować, bo tutaj jeszcze chyba jeden powinien się znajdować. Musiałbym sobie załatwić. Dobra, załatwię sobie, ale to będę miał dopiero w następnej turze samolot zwiadowczy. Tylko te działki lotnicze mi tutaj go rozwaliły. I teraz tak, ta dywizja. Zajmiemy się atakiem jeszcze na tą dywizję. Tutaj mam tego buldożera. Na tego Shermana Whizbanga bym bardzo chciał sobie nazbierać. Myślę, że ten Czafik i M trzy Będą przez długi czas wystarczające dla mnie. Ale ja nie chcę tej jednostki wroga atakować jako tako. Zrobimy inaczej. Schowamy się w mieście. I w ten sposób to on może mnie zaatakuje. Bo jak widać, tu ma wsparcie osiem osiem i tu ma wsparcie osiem osiem. Więc najpierw jedną osiemdziesiątką ósemką będę musiał się tutaj zająć. Przy okazji z tego co widzę, zajęcie chyba tego miasta da mi kolejną baterię nadbrzeżną. No to w ten sposób na razie mój okręt niech dostanie się tutaj. Dobra, następna tura. Zobaczymy, jak to teraz się potoczy. Okej, zaatakowano mnie, ale przy potęzie. I tu niemieckie czołgi się znajdują. Dobrze, w takim razie niech wrogie do-, pojazdy tutaj docierają uszkodzone. Zaryzykuję... Znaczy, dobra, tutaj niech będzie pojazd medyczny. Tutaj sobie damy to. No, niech mi to... Dobra. Dość często daje tę samą mapę, trochę szkoda. Fajne, że akurat było kilka razy inne stacje. Okej, czyli z tego co widzę, to jest po prostu normalna bitwa.
Royal Engineers here. No rest. Sappers reporting. We're taking that position.
Więc tutaj to sobie chcę pozajmować. Na Walentynę będę potrzebował czterech punktów. Brytyjczycy zainwestuję na razie w karabiny maszynowe.
We've got orders, lads.
Tutaj jest ta ciężarówka. A ten pojazd medyczny jest za darmo. Okej.
C M P truck deploying for service.
To mi się podoba. To ja go w takim razie tutaj sobie dam na flagę.
Stop mucking about. We're get patched up, lads.
To nie jest wcale taka beznadziejna maszyna, skoro od razu jest dostępna. Jak ta flaga ma być zabezpieczona, to karabin może będzie najbardziej
Krauts have got one of their best
Reporting. Eyes open.
optymalny w tym miejscu.
snipers in the area. The partisans have located his usual
We're taking that position.
Present and accounted for, sir.
spots, but we have to flush him out.
Dobra, dawać tutaj Boysa.
M G ready.
Karabin jest ustawiony. Zabij wrogiego snajpera.
Quiet, head into the location.
Aha.
Infantry section trained and ready.
No dobra, skoro mam zabić snajpera, to będę potrzebował albo miotacza
Not had orders in yonks. Sap.
Present and accounted for, sir.
ognia. Teoretycznie mam tutaj ładunki wybuchowe, ale miotacz ognia będzie najbardziej opłacalny, albo Walentynę, ale do Walentyny trochę mi brakuje.
M G here, say the word.
Ten, ten snajper się gdzieś tu musi znajdować.
Bugger me! They've opened fire on us!
Attention!
Okay, tutaj są dwa wrogie oddziały piechoty, granat nasadkowy.
Fire on the...
Wy rozwalcie tych. Uuu, ładnie dostali. Dobra, to można teraz zajmować strefę. Snajper? Kurczę, nie widzę na razie snajpera i to mi się nie podoba.
Oh wait, get moving!
Powinien być gdzieś w tej okolicy. Ale póki co nie ma po nim śladu i to nie wróży nic dobrego.
Sappers here, planting our flag. Shut it! Complain.
Czy on jest gdzieś w tym budynku?
Get to your orders.
Snajper tutaj powinien się znajdować. Tak gra zaznaczyła.
Roger that. M G here, say the word. Shift in position.
Dobrze, karabin tutaj niech wraca. Piechota wraca, to wraca.
Now.
Ci się biją, dawać tutaj na statkowym.
Sir, we've got orders to move. So move.
Czego mi brakuje w tej piechocie? O, tutaj mogę sobie postawić Boforsa.
Stow that gear, boyos.
Tak, zapomniałem o tym.
To Jerry's.
Odszukaj i zabij snajpera. Ale gdzie on powinien być?
Jerry's ours. Can we blow it up now?
Co, ja mam do budynków wchodzić?
An infantry section is present and accounted for.
Na to by wyglądało. Dobra, Walentyna niech tutaj podjedzie.
Sappers receiving orders. That's our cover.
Tu jest pusto. Kto by się spodziewał.
Report from the front. The enemy has seventy-five points left.
Royal Engineers ready.
Nie mam blad... Tu jest ten snajper!
Outside, now!
Ale go ukryli!
Need David?
To teraz jest problem, bo on mi tutaj ucieka.
A new infantry section is ready for battle.
Granat nasadkowy w to miejsce.
The beggars are threatening a capture point. fifty-five points.
Spróbuję tymi siłami tutaj zaatakować. To jest problem, nie zabiję tego snajpera, bo nie wiem, gdzie on się teraz znajduje.
Now!
That's a sweep if I've ever seen one.
Losing a fuel.
We are done here, men.
The beggars are threatening a victory point.
Dobra, więc udało się tamtą dywizję może nie zniszczyć, chociaż nie widzę, bo tutaj mi pokazuje ten samolot, ale no, uszkodzić. I kurczę, co jest z tą optymalizacją, to ja nie mam bladego pojęcia. Ostatnio było bardzo, bardzo dużo, chyba z jakieś piętnaście aktualizacji. Musieli coś spartolić. Potem było niby aktualizacje naprawiające, a zarazem poprawiające balans, no z tego co widzę nie najlepiej. O, kolejna dywizja. Znowu ta sama mapa. Ale dokonamy sobie tutaj zmian. Dobra, zostawię sobie to z podłożonymi ładunkami, zobaczymy jak to wyjdzie.
All right, men. We may be on the defense, but that just means we're in a better position to bring the fight to the enemy.
Not had orders in yonks.
If we can surround their H Q, we'll have a chance to force a retreat.
That capture point needs to be ours, right?
Kurde, nieprzyjacielskie jednostki.
Heavy machine gun has been deployed for you.
Nie wiem gdzie to dać. Granat nasadkowy. Myślę, że tutaj dam.
Sappers receive. We're taking.
Ta piechota mi tutaj pozajmuje to wszystko. Karabin maszynowy. Potrzebuję do tego budynku. Dobra, ci się zaczęli wycofywać, to mi się podoba. Będę tam potrzebował kolejny oddział piechoty.
One of our reconnaissance vehicles hit a mine while scouting behind enemy lines. The crew had to fall back before they could destroy the radio. Recover that vehicle before it falls into enemy hands.
Odzyskanie go będzie trochę ciężkie, kurde, granat.
Heavy machine gun crew are ready for orders.
Dobra, ale spróbuję go odzyskać.
An infantry...
Ale powiem jedno, takie urozmaicenie w postaci tego, że tutaj właśnie wróg uszkodził jeden z naszych pojazdów, bardzo mi się podoba, bo to jest niestandardowe. Rzadkie.
Secure that equipment. Move!
Dobra, tylko szybko te strefy muszę sobie pozajmować. Walentyny możliwe, że w tym starciu nie będę miał. Dobra, tych inżynierów trzeba zabić. Kolejni inżynierowie się pojawili. Schowam się za transporterem. Kolejny oddział piechoty. Dobra, granat nasadkowy. Szkoda, że brytyjskie siły nie mają zwykłego granatu. Dobra, zajmijcie ten samochód. Spróbuję nim... Aha, nie zajmę już go. Zostało mi tutaj dwóch typów. A ta dwójka nie jest w stanie go przejąć. Karabin maszynowy robi swoje. Dobra, dla pewności się wycofajcie. Ja tutaj dalej będę zajmował te strefy. Potrzebuję więcej piechoty. Tutaj niepotrzebnie dwa oddziały piechoty wysłałem. Ale dobrze, jednemu w takim razie załatwię karabin maszynowy. Ten snajper tutaj najbardziej przeszkadza, trzeba będzie go się pozbyć. Ten oddział tutaj ładnie zaraszuje. Zaszarżuje, może jak tak bardziej pasuje powiedzieć.
Always eager to serve.
Się tutaj uleczą. Nie wiem, jak to tylko działa, bo to...
A new infantry section is ready for battle.
Punkty neutralne, to nie wiem. Czy to po prostu chodzi, że moi inżynierowie mogą to podłożyć? Nie widzę. Dobra, kolejne strefy. Dobra, te oddziały są już sprawne. Się tutaj schowajcie. Blisko podchodzą, ale granat nasadkowy rozwiąże ten problem. Przy okazji oni... Kurde, sami rzucili we mnie granatem. Dobra, teraz granat nasadkowy? Rozwiąże ten problem Niemców? No jednego oddziału nie ma, drugi jest przygwożdżony, zaraz będzie zdjęty, dobrze. Chcę jeszcze zaatakować tamtą strefę. Mam na Walentynę, jest to co chciałem.
Valentine infantry tank is ready for orders.
Dobra, wy się wycofacie. Ten jest uszkodzony, więc będę potrzebował inżynierów. Czy Walentyna może to jakoś zniszczyć ostrzałem artyleryjskim?
They're losing a munitions point.
No to i tak jest słaby budynek. Ale przy okazji to jest... Ono osiemdziesiąt osiem tu będzie strzelać. Szybciej ta Walentyna to normalnie rozwali, niżeli ostrzał tutaj uderzy. No właśnie!
The beggars are threatening a fuel point.
Ale do... Jechałem na minę. Dobra, dalej nie muszę jechać. Mi się nie podoba, ten oddział tutaj moich atakuje. Granat nasadkowy. Karabin przesunę w to miejsce.
The beggars are threatening a capture point.
Ten oddział tutaj potrzebuje. Ci tutaj mi obrywają. Wy to mieliście naprawić. Potrzebuję oddział piechoty więcej.
We've got orders to move.
O kurde, nie bugujcie się, tylko to naprawcie.
The enemy have taken our tummies have been trained.
Ten oddział pomoże tu, bo tutaj są dwa oddziały wrogiej piechoty.
Proximity alarm. Our territory is under attack.
Dobra, niech się zatrzymają. Granat nasadkowy jeden.
Okej, zaczęli się wszyscy wycofywać. Ten samochód zabezpieczy ten teren. Kurde, moja Walentyna jest niszczona! Do tyłu, do tyłu!
Word from the front.
Szlak!
Valentine tank out of action.
Zagapiłem się, nie?
Shut your mush and move your feet. M G here.
We're losing a strategic
Zagapiłem się, nie spodziewałem się, że wróg tak szybko to wyciągnie. Bo wróg ma już odciętą linię, tutaj jedynie to i owo muszę jeszcze zabezpieczyć. Dobra, znowu dawać mi tutaj Valentina.
All right, men. We've got them surrounded. Now we just gotta stand our ground until their morale breaks.
Muszę to utrzymać. Dobra, samochód niech się tutaj cofnie.
Krauts are bombarding our front line. Take cover.
Dojeżdża kolejna Walentyna. Wroga artyleria. Szlak by to trafił.
The gaffer says move, we move.
Dobra, ostrzelaj i do tyłu. Kurde, ile tej piechoty tutaj idzie.
Always in securing enemy.
We're losing a munitions point to enemy action.
Potrzebuję więcej jednostek. Dobra. Tutaj żyją. Karabin tutaj dam w to miejsce. Armata została zlikwidowana. Walentyną spróbuję rozwalić im ten budynek do końca.
We're roaring.
Karabin maszynowy do przodu.
Infantry section trained and ready.
Spadek F P S-ów. Z jakiegoś powodu tak się to dzieje. Muszę chyba zresetować grę po tym odcinku. Ale dobra, jeszcze pięć sekund.
A fuel point is being overrun.
Udało się to utrzymać. Pierwszy na razie raz wróg ma atakowaną bazę.
All right, men. Mission accomplished. Let's get out of here.
Opłacało się te, zainwestować w tę Walentynę. Bo jest znacznie tańsza niżeli załatwienie sobie budynku i wyprodukowanie tych pojazdów. No dobra, bitwa wygrana. Coraz bliżej zdobycia Potenza, chociaż tutaj ten oddział jeszcze będzie...
Commander, Potenza seems like a prime target. We take that city, and we'll have a solid front line across the country.
Tak, ja mam zamiar właśnie to zrobić. Partyzanci są w oblężeniu?
Sir, judicious use of supply caches would enable our men to remain out of supply for longer. And of course, destroying any enemy caches we discover would lessen the effectiveness of German troops.
The Germans have uncovered the location of one of our most effective partisan groups. Your help would be appreciated, Commander.
Okej, czyli po zdobyciu Potenzy tutaj musimy kierować się. Czy są w produkcji? O, tu mamy oddział piechoty nowy, spadochroniarzy.
Those dogs need some exercise. Get going.
To mi się podoba.
I z tego co widać, spadochroniarze są najbardziej ubodzy, bo tu muszę odblokować i M trzy i siedem, pięćdziesiąt siedem. No ale dobra, moi drodzy, to było na tyle w tym odcinku. Następnym myślę, że dobijemy ten oddział i zajmiemy Potenzę. I później koniecznie trzeba zająć się tym składem paliwa. I, i, i co dalej? Pójdziemy w tym kierunku, bo chcę jednocześnie połączyć siły z tą dywizją. Tutaj z tego co widać to są te główne, kluczowe miejsca, które trzeba zająć i trzeba pomóc partyzantom. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie.